Czy ktoś z Was tak miał? Po włączeniu sterownika pokazuje takie cały czas cyferki i zamiast teraz się uruchomić, to tak jakby cały czas
Ukrywanie się to śmierć.
to samo i to samo. I nie działa nic. Czy to ponowne wyłączenie, żaden przycisk nie działa. Po prostu pokazuje to na okrągło. Jaki to może być błąd? Czy to sam sterownik gdzieś jest uszkodzony, czy może jakiś czujnik w samym kominku zainstalowany, temperatury jakieś. Była chwila, że sterownik zadziałał i już pompy się włączyły. Ale teraz jak tak jest na okrągło, to pompy się nie załączają. Temperatura była wysoka, była obawa, że może się gdzieś tam woda zagotować w wężownicy. Także czekam na jakąś poradę.